Hej kolego, nowy, chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się, przyjaciel.
Spadaj.
Chcesz być przez chwilę sam, tak? Rozumiem. Będę się trzymał na uboczu. Może szukasz jakiegoś spokojnego miejsca, gdzie moglibyśmy pogadać.
Zamknij się.
Hej, stary, czemu mnie bijesz? Co ci takiego zrobiłem?
Za chwilę znowu ci przyłożę. Bardzo, bardzo lubię to robić.
Jakiś świr z ciebie, czy co? Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego.
Ile razy mam wam powtarzać, sukinsyny, żebyście nie przebiegali przez moją chatę?
To ja wróciłem.
To ty? Nie myślałem, że jeszcze cię kiedyś zobaczę. Masz szczęście, że minęło już parę tygodni i wszyscy się trochę uspokoili.
Chodź ze mną, potrzebuję twojej pomocy.
Powiedz mi, czego potrzebujesz?
Jako strażnik rudy chciałbym podarować ci część naszego urobku jako nagrodę za zasługi dla nowego obozu.
Co to za prezent?
100 sztuk złota.
Naprawdę?
Nie.
Tak tylko pytam.
Skoro już o tym mowa, napiłbym się dobrego piwa. Chodźmy stąd.